Z pewnym poślizgiem, ale udało, udało nam się dobrnąć do początku. Przede wszystkim chciałem się przedstawić, ja się nazywam Darek Łęcki, jestem szefem Śląskiej Struktury Unii Polityki Realnej, które wraz z Kongresem Nowej Prawicy i Akademią Patriotów jest organizatorem dzisiejszego spotkania. A naszym gościem jest pan redaktor Witold Gadowski. Nie wiem, czy potrzeba e, przedstawiać, ale pozwolę sobie przynajmniej e, kilka rzeczy na, na temat pana redaktora powiedzieć. Przede wszystkim, jak sam mówi, dziennikarz, poeta, pisarz, e, korespondent wojenny, o czym pewnie niektórzy mało wiedzą, e, również publicysta internetowy, laureat wielu nagród, między innymi dwukrotny laureat nagrody Watergate, laureat również Grand Press w kategorii dziennikarstwa śledczego za materiały telewizyjne o mafii paliwowej, również wraz z panem Przemysławem Wojciechowskim laureat nagrody Andrzeja Wojciechowskiego, Grand Prix w przeglądzie telewizyjnych reportaży śledczych interwencyjnych Ukryta Kamera. Publikował w Rzeczpospolitej, Wprost, Dzienniku Polskim, w polonijnych różnych gazetach emigracyjnych, obecnie związany z czasopismem W sieci, autor takich książek jak Tragarze Śmierci, chyba najbardziej popularna ostatnimi czasy, również Wieża Komunistów czy Smak Wojny. Ostatnio pan redaktor wraz z panem Maciejem Gabrysiem i Michałem Królem przygotowują materiał filmowy, film o ISIS, Ish'Allah, Krew męczenników. To jest materiał, który niebawem, mam nadzieję, będzie można zobaczyć. Mili Państwo, tego pewnie można by było tutaj tych wszystkich tytułów mówić bardzo, bardzo, bardzo dużo, bo dorobek jest naprawdę pokaźny. Natomiast dzisiejsze nasze spotkanie chcieliśmy poświęcić tematowi ostatnio bardzo wrażliwemu. Chodzi o właśnie państwo ISIS, o terroryzm, szczególnie tutaj terroryzm islamski. Formuła naszego spotkania chciałbym, żeby wyglądała następująco. Za chwilkę jeszcze na sekundkę oddam głos naszej koleżance pani Beacie Banasiewicz, która dwa słowa jeszcze powie na temat drugiego z organizatorów.
Potem oddamy już głos panu redaktorowi, po czym będzie czas na zadawanie pytań. Myślę, że będziemy mogli tutaj wyeksploatować, na ile tutaj nam pan redaktor pozwoli. Proszę się nie bać pytać o wszystko, co Państwa interesuje. Myślę, że to spotkanie ma to na celu, żebyśmy jak najwięcej mogli się dowiedzieć, a pan redaktor w tych tematach jest, można powiedzieć, istną skarbnicą wiedzy. W tej chwili oddaję głos jeszcze pani Beacie Banasiewicz.
Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za tak liczne przybycie. Chciałam Państwa zaprosić do udziału w kolejnych spotkaniach w ramach Akademii Patriotów. Teraz na, list, na salę będzie puszczona taka lista kontaktowa. Jeżeli ktoś chciałby otrzymywać informacje o spotkaniu z ciekawymi ludźmi, to bardzo proszę się na tą listę wpisać. Do tej pory organizowaliśmy spotkania z panem Stanisławem Michalkiewiczem, Leszkiem Żebrowskim, z panem redaktorem Sumlińskim, więc to są bardzo ciekawi ludzie i myślę, że taka tematyka może Państwa zainteresować. A oprócz tego zapraszam na cotygodniowe spotkania Kongresu Nowej Prawicy. W środy odbywają się o godzinie osiemnastej w siedzibie partii na Staromiejskiej trzy przez sześć, trzecie piętro. Dziękuję bardzo.
W takim razie jeszcze jedną rzecz, tutaj chciałem zwrócić uwagę, na stoliku są wystawione książki, jeżeli ktoś z Państwa będzie miał ochotę je nabyć, do czego serdecznie zachęcam. Są one w każdej chwili do nabycia, także bardzo serdecznie zapraszamy. A teraz oddajemy głos naszemu gościowi. Jeszcze raz bardzo proszę przywitać pana redaktora.
Oklaski na początku to taki kredyt e, i zawsze jestem zdenerwowany, czy te oklaski na końcu będą równie rzęsiste jak na początku, czyli czy, czy ja zarobię na ten kredyt. Ale postaram się to uczynić. E, jak jestem na Śląsku, to e, niby blisko mieszkam, bo mieszkam w, w Krakowie, ale zawsze czuję się taki onieśmielony, bo właściwie nie wiem, o czym mówić, bo czego będę mówił o tym, co, co myślę. I na początku zacznę nieco przewrotnie, bo w tym numerze tygodnika W sieci napisałem taki felieton pod tytułem Kalifat się chwieje i ten felieton jest poświęcony bardzo szczególnemu kalifatowi i bardzo szczególnemu kalifowi. Mianowicie opowiada o kalifie z ulicy Czerskiej w Warszawie, który postępuje podobnie jak Abu Bakr al-Baghdadi, czyli ogłosił prawo szariatu intelektualnego i to prawo szariatu intelektualnego w Polsce obowiązuje od dziewięćdziesiątego roku do dziś. Kalifat się chwieje, bowiem okazało się, że to prawo szariatu intelektualnego już nie wszędzie jest respektowane i o zgrozo nie jest respektowane też na tej sali. Także jak Państwo Nie wiem, czy wiecie, uczestniczycie w tej chwili w spisku przeciwko kalifatowi z ulicy Czerskiej. Przeciwko kalifowi, który ostatnio dał się poznać z najbardziej intelektualnej wypowiedzi sezonu, a mianowicie pięknego kichnięcia w studiu telewizyjnym. To była najbardziej intelektualna wypowiedź redaktora Michnika, kalifa, od dłuższego czasu i rzeczywiście w sposób brawurowy znowu zdobył serca widzów. Więc kalifat się chwieje, a paliwo ideologiczne się kończy, wobec czego jak koniec każdej, każdej epoki, koniec każdego imperium zawsze przebiega w konwulsjach. I tak w konwulsjach, jak Państwo widzicie, przebiega koniec kalifatu z ulicy Czerskiej, który był wspierany przez emirów z Polsatu, z T V N-u i z większości polskich mediów. Jest do dziś wspierany, ale dziś, jeżeli otworzycie Państwo jakiekolwiek medium, nazywamy media, mediami niepełnosprawnymi, bo tam już nie ma dziennikarzy, natomiast są osoby merdające mikrofonami, więc no, leje się stamtąd taka, taki lament, bo to już nawet nie jest propaganda, to nie jest jakiś, e, jakiś agresywny e, atak, tylko jest to lament. Słyszymy lament. Oto w Polsce dokonuje się zamach stanu. E, Codziennie rano Jarosław Kaczyński, otwierając powieki, dokonuje zamachu stanu. E, Jak zje bułkę, to też dokonuje zamachu stanu. Jak kładzie się spać, jak czyta książkę, jak spogląda na ulicę, dokonuje zamachu stanu. I ten zamach stanu się pogłębia. Mieliśmy do czynienia z pięcioma posiedzeniami Sejmu i na każdym z tych posiedzeń odbywa się podobny rytuał. Rytuał upadającego kalifatu. Występują dewoci intelektualnego szariatu z ulicy Czerskiej i lamentują nad upadkiem demokracji, bo demokracja to, takie, to jest takie słowo, które jest podobne do słowa tolerancja w islamie. To znaczy znają to słowo, ale, nie, ale to słowo nie występuje w rzeczywistości. Więc y, oni też to znają. I teraz y, y, opowiem o zasadniczej części naszego spotkania, czyli o y, kalifacie, który od dwa tysiące czternastego roku jest już właściwie faktem i rozciąga się na terenach Syrii i środkowego Iraku. W tej chwili To jest jakieś dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, więc dwie trzecie Polski, terytorium dwóch trzecich Polski, jest administrowane i opanowane przez organizację Abu Bakra al-Baghdadiego, który w czerwcu dwa tysiące czternastego roku po zdobyciu Mosulu został ogłoszony kalifem. To już drugi kalif nowożytnej epoki, dlatego że mało kto pamięta, ale pierwszym kalifem nowożytnej epoki był jednooki Mulla Omar w Afganistanie. Wtedy jeszcze udało się zrobić porządek z tamtym kalifatem za pomocą dronów i samolotów. Z tym kalifatem już tak łatwo nie będzie, bo jest to zupełnie inna organizacja. I teraz warto zatrzymać się nad tym, na, czym szantażują nas media podległe kalifatowi z ulicy Czerskiej. Mianowicie media podległe kalifatowi z ulicy Czerskiej twierdzą, wymienię, że wypowiadając się przeciwko, wypowiadając się prawdziwie o religii islamskiej, o, o Koranie, o przekazie Mahometa, szerzymy mowę nienawiści i islamofobię. Że nie, do, nie doceniamy tolerancji e, ideologii islamskiej, że niedostatecznie odpokutowaliśmy za okres wypraw krzyżowych i kolonizacji i że właściwie to, co dzieje się dziś w Europie, to, e, to właściwie dziejowa sprawiedliwość, tak? Bo, bo przychodzą do nas ludzie, którzy zostali skrzywdzeni przez cywilizację łacińską, przez chrześcijaństwo. I teraz, jeżeli Państwo spojrzycie na fakty, ale już nie fakty podawane przez, e, przez kalifat z ulicy Czerskiej, który ja nazywam fak, faktami, e, więc nie na fakty, tylko jak spojrzycie na fakty, to zauważycie jedną rzecz, że mniej więcej co pięć minut na świecie ginie ktoś, kto wyznaje wiarę w Jezusa Chrystusa i ginie z powodu tego, że wyznaje wiarę w Jezusa Chrystusa. Chrześcijaństwo jest dziś najbardziej prześladowaną religią na świecie. Statystyki, które niczego nie oddają, ale czasem są dobrą ilustracją tego, co dzieje się w świecie, mówią, że w zeszłym roku za wyznawanie wiary chrześcijańskiej zginęło ponad sto pięć, zostało zabitych ponad sto pięć tysięcy ludzi. Żadna inna religia nie jest tak prześladowana jak chrześcijaństwo, ale nikt Nie mówi o chrystianofobii. Nikt łącznie z prominentnymi przedstawicielami Unii Europejskiej nie mówi o chrystianofobii, natomiast bardzo chętnie ideolodzy Unii Europejskiej mówią o islamofobii, o homofobii. No tych fobii różnych, które oni znają, jest bardzo dużo, my ich jeszcze nie znamy, ale niedługo będą nam one wmówione, jak choremu z urojenia Moliera. Więc e, zanim zapadniemy na choroby, które wmówi nam Unia Europejska i ulica Czerska, to warto jest e, bliżej zapoznać się z faktami. Ja jeszcze zgryźliwie dodam jedną uwagę, mianowicie całkiem niedawno Unia Europejska, Parlament Europejski uchwalił rezolucję potępiającą państwo islamskie za nietolerancję i za prześladowania mniejszości. No i jak to czytałem, to to taką nadzieją czytałem, bo myślę sobie, no wreszcie ktoś dostrzegł, że rdzennych mieszkańców tych ziem, ludzi, którzy od dwóch tysięcy lat tam zamieszkują na Bliskim Wschodzie, chrześcijan, ktoś dostrzegł. Ale czytając dalej tą treść tej uchwały, niestety mm, doznałem pewnego rozczarowania i nawet rozbawienia, bowiem Parlament Europejski uchwalił potępienie kalifatu za prześladowania homoseksualistów. Homoseksualiści w państwie islamskim są według Unii Europejskiej prześladowani i Unia Europejska ujęła się za homoseksualistami. Nie ujęła się za chrześcijanami, ujęła się za homoseksualistami. I gdyby zastanowić się nad tym, jak homoseksualizm traktowany jest w islamie, to mielibyśmy pewien problem, dlatego że islam podchodzi do homoseksualizmu w sposób dosyć indyferentny. Nawet w opisach raju dostępnych w Koranie mamy nie tylko opis siedemdziesięciu dwóch dziewic z pięknymi oczami, z pięknymi, dużymi, ciemnymi oczami, które czekają na każdego szahida, czyli męczennika za wiarę, ale jest tam także, wstydliwie niepodawany często przez ideologów islamskich, opis e, dziewiczych młodzianów, którzy także tam się przechadzają. A więc w islamie jest dla każdego coś miłego. Już nie mówiąc o tym, że w opisach raju e, islamskiego mamy także e, potoki, w, którym, w których płynie wino. Jak wiadomo, islam zakazuje picia alkoholu. I tu był pewien problem, ale problem został rozwiązany przez Uniwersytet Al-Azhar w Kairze, jeden z najbardziej takich prominentnych intelektualnie ośrodków współczesnego islamu, bowiem uczeni z tego uniwersytetu stwierdzili, że owszem, w tych potokach płynie, płynie wino, ale nie upajające.
Więc jest to wino nieupajające. I mówiąc krótko, opis raju w islamie to przede wszystkim opis raju mężczyzn, nieco zbliżony do wyobrażeń takiego luksusowego domu publicznego. Pozostawiam to bez komentarza, no bo powiedzmy, no, tą religię wyznaje półtora miliarda ludzi. Nie możemy wątpić w zdolności umysłowe półtora miliarda naszych bliźnich, więc coś w tym islamie jest więcej niż w tym trywializującym opisie, który ja podaję. Ale jeżeli zagłębimy się dalej, mit o krzywdzie, jaką cywilizacja zachodnia wyrządziła islamowi. Jeżeli spojrzymy na historię, ja krótkie repertorium z historii tylko dokonam. Mianowicie, jeżeli spojrzymy na historię, to islam kształtuje się w siódmym wieku, prawda? Ucieczka sześćset dwudziesty drugi, ucieczka Mahometa z Mekki do Medyny, powstaje grono wyznawców Mahometa. Mahomet, jak Państwo pamiętacie, nie był piśmienny, a więc wszystkie te objawienia, których doznał jednej nocy w wieku czterdziestu lat, wędrując po niebie, napotykając Mojżesza i Jezusa, wszystkie te objawienia zostały spisane dopiero na podstawie relacji jego towarzyszy. I dziś w stu szesnastu bodaj surach Koranu panuje lekki bałagan, wobec czego w świecie islamu ciągle są spory, które z tych sur są ważniejsze, które mniej ważne, bo niektóre sury się wykluczają. Można zauważyć, że sury, które powstały na podstawie doświadczeń Mahometa w Mekce, są bardziej łagodne i takie zbliżone do chrześcijańskich, do ewangelicznych postaw. Natomiast sury medyńskie, już po ucieczce Mahometa z Mekki, są bardziej twarde. I otóż znowu autorytety, sunnickie autorytety islamu stwierdziły, że jeżeli zachodzi sprzeczność pomiędzy surami w Koranie, to te sury mocniejsze są ważniejsze niż sury słabsze. Czyli jeżeli Mahomet głosił miłość bliźniego, a zdarzyło mu się to ze dwa razy, to jeżeli potem padają tak zwane sury miecza, które powstały w Medynie i mówią o tym, że niewiernych należy karać mieczem, to te sury są ważniejsze. To nie jest moja wykładnia, to jest wykładnia autorytetów islamskich. Więc siódmy wiek, powstaje islam i natychmiast rozpoczyna się inwazja islamu na ziemię chrześcijańskie. Dlatego, że i Egipt, i Syria były terenami chrześcijańskimi. Co więcej, były kolebką chrześcijaństwa, no bo gdzie święty Paweł doznał nawrócenia, jak nie na drodze pod Damaszkiem. I agresywny islam wypiera chrześcijaństwo z tamtych terenów. Więc nie jest prawdą, że są to tereny rdzennie islamskie. Są to tereny chrześcijańskie.
Kiedy odbywa się pierwsza wyprawa krzyżowa? Dopiero w jedenastym wieku. A więc islam przystępuje do inwazji w wieku siódmym i ta inwazja trwa i trwa. W wieku jedenastym następuje pierwsza z siedmiu wypraw krzyżowych. Jakkolwiek krzyżowcy popełniali różne e, głupstwa, niezdarności, a czasami zbrodnie, to e, można zauważyć, że e, wyprawy krzyżowe były obroną, reakcją obronną chrześcijańskiej Europy na inwazję islamu, bo islam już był wtedy na Sycylii, w Portugalii, w Hiszpanii. Islam zatrzymano dopiero we Francji, zatrzymał islam Karol Młot. A więc mówienie dziś o tym, że powinniśmy przepraszać za wyprawy krzyżowe, jest e, nieprawdą historyczną. Dlatego, że najpierw islam powinien przeprosić chrześcijaństwo za inwazję na tereny chrześcijańskie. Gdyby nie wyprawy krzyżowe, gdyby nie bitwa pod Lepanto, pod Poitiers, to tereny i, i bitwa pod Wiedniem, która była już finałem starcia z islamem, to tereny Europy Zachodniej, naszej cywilizacji wyglądałyby tak, jak dziś wyglądają tereny Cesarstwa Bizantyjskiego, drugiego płuca chrześcijaństwa. I warto sobie z tego zdać sprawę.